Łubiny w pełni kwitnięcia. Żurawki też tutaj i tu piękny taki irys pojedynczy. Margaretki też w tym roku konkurują z łubinami. Tu jest czarnuszka, pięknie kwitnie na niebiesko. Piwonie też zaczynają rozkwitać. Tu jeszcze róża. Tu będą piękne lilie. Ostróżka też już tutaj zaczyna pomału kwitnąć. Szałwia też długo kwitnie, ładnie. Czosnki przekwitły, ale tu będą obok przegorzan. Takie kule błękitno-fioletowe, piękne. Tam baptisja piękna od Danki. No i na żółto z lasu przywieźliśmy sadzonki małe. Ach, zapomniałem. Tu jest skalniak, też ładnie tu płożaki kwitną sobie. Żarnowiec ten żółty to jest, o, przypomniało mi się. Orliki też dużo w tym roku orlików jest, bardzo dużo. No i zaros-, zarośnięte moje oczko wodne. Irysy teraz już przekwitają, żółte, ale będą niebieskie, syberyjskie. I tutaj za chwilę też będzie Pontederia cordata, rozpław sercowaty, pięknie kwitna fioletowo. No, będą jeszcze krwawnice, jeszcze tutaj sporo będzie lilie. Złote rybki trochę się pochowały, a jest ich tutaj ze setka. Tak, i tam są osoki aleosowate, też będą kwitły, białe kwiatuszki będą miały. O, pięknie jest w naszym rajskim ogrodzie.